Dzień dobry. Znajdujemy się w centrum Bielska Białej przy ulicy Komorowickiej. Mam dla Państwa wspaniały obiekt inwestycyjny, który przynosi dochody rzędu 78 tysięcy złotych rocznie. Na obiekt składa się dwustanowiskowy warsztat samochodowy z dwoma magazynami, biurem, garażem oraz mieszkaniem. Jest to kawalerka na wysokim parterze. Zarówno warsztat, jak i mieszkanie są w tym momencie wynajmowane. Jest możliwość przedłużenia umowy z obecnymi najemcami, co czyni obiekt po prostu gotowcem inwestycyjnym. Jest to bardzo bezpieczna inwestycja na dobrej stopie zwrotu. Zapraszam do kontaktu. Jakub Grzybek, Lokum Nieruchomości.